Prokrustowe łoże to związek frazeologiczny, który oznacza źródło nieludzkich cierpień oraz symbolizuje sytuację, w której jednostkę zmusza się do dopasowania do narzuconych, sztywnych schematów, bez względu na jej własne potrzeby czy naturalne predyspozycje. Geneza tego zwrotu sięga mitologii greckiej i wiąże się z postacią okrutnego rozbójnika Prokrusta. Według przekazów mitologicznych Prokrust zasłynął z tego, że napadał na podróżnych, których zapraszał do swojego domu. Tam czekało na nich tytułowe łoże, do którego miał dopasowywać swoje ofiary. Jeżeli człowiek okazywał się zbyt niski, Prokrust rozciągał jego ciało, jeżeli natomiast był zbyt wysoki, bezlitośnie przycinał mu nogi. W ten sposób żaden przybysz nie mógł uniknąć tortur, a samo łoże stało się symbolem bezwzględnego i nieludzkiego przymusu. W literaturze i języku potocznym frazeologizm prokrustowe łoże zaczął funkcjonować jako określenie sytuacji, w której różnorodność ludzkich postaw, myśli czy działań próbuje się na siłę wtłoczyć w jeden, sztucznie narzucony wzorzec. Oznacza on zatem zarówno cierpienie, jak i niesprawiedliwość wynikającą z gwałtownego dopasowywania człowieka do arbitralnych reguł. Dzięki temu odniesieniu do mitu greckiego związek frazeologiczny prokrustowe łoże przetrwał wieki, stając się nośnym symbolem w refleksji filozoficznej, literackiej i codziennej komunikacji.